Dzień dobry. Witam serdecznie na pogaduszkach słowiańskich. Dzisiaj premiera pogaduszek słowiańskich. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy ktoś się pokaże. Poczekam jeszcze chwilkę. No, myślę, że taka formuła, bo muszę przyznać, że korzystam z tej formuły e, takich pytań i odpowiedzi i takich e, pytań i odpowiedzi raz w tygodniu e, u Agi Jogi od e, Jogi Kundalini i e, bardzo lubię tą formułę, bo na bieżąco jakby jak się pojawiają jakieś pytania, to można je zadać i zaraz dostać odpowiedź, bo te parę dni czekania to nie jest aż tak wiele. Natomiast jak robiłam kursy z ajurwedy takie przez, przez internet i tam była możliwość zadawania pytań, ale one, bo odpowiedzi były tylko raz w miesiącu i tych pytań było strasznie dużo, trudno było mi w ogóle doczekać jakby do tego mojego, to dla mnie to troszeczkę za rzadko. A ponieważ troszeczkę tutaj jesteśmy razem na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie i trochę zaczęłam się poruszać w tej przestrzeni online z gimnastyką, to pomyślałam, że już chyba czas przyszedł na, na te pogaduszki słowiańskie i na to zadawanie pytań, bo pewnie Wam się różne pytania rodzą <laughs> z czasem praktykowania, więc się bardzo cieszę, że już jest parę osób. Cieszę się bardzo, witam Was serdecznie. Myślę, że, że powoli oficjalnie pogaduszki słowiańskie głośniej. Ledwo słyszę. Serio? Ja może podłączę mikrofon, ale mi się wydaje, że w moim telefonie ten mm, mikrofon jest głośny, dobry. Ale jeśli słabo słyszysz, to spróbuję podłączyć mikrofon i zobaczymy, bo może z mikrofonem będzie lepiej. Ok, mam mikrofon, będzie lepiej? Ciekawa jestem, czy lepiej słychać. Napisz mi, Paulina, proszę. Czy lepiej słychać, bo może to nie jest problem u mnie, tylko u Ciebie jest coś za cicho nastawione. Dobra. Okidoki. Myślę, że możemy powoli zaczynać. Będą się te słowiańskie... Jak podeszłaś, to jest lepiej. A mikrofon mam podłączony. <laughs> Bliżej już być nie mogę, bo jestem przy samym telefonie. Ehm... Co chciałam Wam powiedzieć, że w piątki o dziewiątej trzydzieści te pogaduszki słowiańskie będą raczej regularnie, chyba że będę gdzieś wyjeżdżać, wtedy będziemy, będziemy to przekładać na inny termin.
W, po, w niedzielę będzie się ukazywał post taki, gdzie będzie można pod spodem zadać pytania, więc myślę, że, że kolejno w każdym tygodniu to się jakoś tam rozhula. Dobra, słuchajcie, co mi przyszły, jakie pytania? Pytań parę jest, co mnie bardzo cieszy. Pierwsze jest takie, jak utrzymać równowagę stojąc na jednej nodze? Więc ym, moja odpowiedź jest taka, że to jest kwestia wprawy i że trzeba, ym, i że trzeba z mikrofonem stuka. Matko dziewczyny, dziwi mnie to, bo ja z tym mikrofonem nagrywam przecież filmy i nic się nie dzieje. A teraz zobaczymy, co dalej, <laughs> jak to będzie. Może faktycznie na Facebooku bardziej mikrofonu. Okej. Um, Słuchajcie, kwestia równowagi w świecie górnym. To są ćwiczenia, z którymi ja też miałam bardzo duży problem, więc moja propozycja jest taka. Po pierwsze, zacznijmy od tych ćwiczeń, gdzie stoimy na jednej nodze i jesteśmy wyprostowane. Czyli ćwiczenie trzecie ze świata górnego, gdzie stoimy na jednej nodze. Ja może Wam, jak mi się uda na tym ułożeniu, pokażę troszeczkę, jak się uda, nie wiem, czy mnie widać. Na jednej nodze stoimy, a ręce na nadnerczach i spróbujmy od tego ćwiczenia, jeśli tutaj się nie uda tego wspięcia na palce zrobić, to yy, spróbuj tylko jakby przez moment postać na tej jednej nodze, odstawić i postać na drugiej i od tego zacznij, bez, yy, bez od razu wspinania się na palce. Kolejnym krokiem niech będzie wspinanie się na palce. Super, Paulina, cieszę się. Odłączyłam mikrofon i nic więcej nie zmieniłam. <laughs> Więc mam nadzieję, że będzie już okej. Um... Czekajcie, bo coś się wybiłam. Potem następnym krokiem może być to wspinanie się na palce w tej pozycji takiej wyprostowanej, w tych ćwiczeniach. Natomiast kolejnym krokiem ze skłonem, kolejnym krokiem dopiero z ruszeniem rąk i tak dalej. Powolutku. Zróbcie sobie tak, żeby nie wszystko naraz. Ta kwestia równowagi jest taką kwestią, gdzie często trzeba po prostu wprawy i trochę dłużej nad tym popracować. Dobra, jak daleko powinny być łokcie od kolan w pozycji wyjściowej świata dolnego? Myślałam nad tym, nad tym pytaniem bo ja to robię zupełnie intuicyjnie. Pokażę Wam, bo faktycznie jest tak, że czasami dziewczyny robią troszkę za blisko, mają te ręce, czasami troszkę za daleko. E, przygotowałam się do tego, żeby Wam pokazać. Jestem też w tym samym czasie na Instagramie, więc tak spoglądam trochę do jednej kamery, trochę do drugiej. E, słuchajcie, nie widać mnie całej, ale to teraz nie o to chodzi. Zejście do świata dolnego. Jak mam już ręce tutaj pod brodą, to ja robię tak, że schodzę najdalej jak się da, czyli sięgam tu łokciami najdalej jak się da, przysiadając trochę do tyłu. Najdalej jak się da i jeszcze troszkę się przesuwam na ziemi, tak żeby ta pozycja była wygodna. Bo jak jestem tylko tyle najdalej jak się da, to jestem trochę za blisko, mam za mało tutaj ruchomości, jakby mam wrażenie, taka jestem ściśnięta. Jak będę za daleko, to z kolei prawie będę leżeć, jak się przesunę do przodu. Więc proponuję tak, najdalej jak się da i odrobinkę do przodu, tak żeby mieć tą możliwość jakby poruszania się przód i tył, żebyś nie czuła się taka ściśnięta w sobie i żeby też nie leżeć na brzuchu. Każda z Was, myślę, że musi sobie to... Nie wiem, czy mi na Instagramie w ogóle było widać, bo nie <laughs> patrzyłam na to. Każda z Was musi sobie to troszeczkę mm, sama wyczuć. Więc mam nadzieję, że dacie radę. Dawajcie znać, jakby były jakieś problemy. To się będziemy jakoś konsultować inaczej. E, dobra. Jak rozplanować sobie ćwiczenia na tydzień, miesiąc, jak nie ma konkretnej intencji, a chciałabym mieć równomiernie ćwiczenia na różne partie ciała? E, w takim wypadku, kiedy nie ma żadnej intencji, kiedy nad niczym nie chcesz konkretnym w tym momencie pracować, a chcesz pracować z gimnastyką słowiańską, bo ona Ci e, odpowiada, to ja proponuję Ci na przykład losowanie sobie powiedzmy trzech ćwiczeń na tydzień, tak? Albo trzech ćwiczeń dziennie ze świata górnego, ze świata średniego i ze świata dolnego. Będziesz miała wtedy im taką możliwość um, um, ćwiczenia jakby całego ciała i wszystkiego, co w gimnastyce jest, jest cenne. Za każdym razem będzie troszeczkę co innego, jeśli będziesz ćwiczyła codziennie. Nie będzie to długa praktyka yy, i możesz sobie tak, tak wtedy yy, praktykować. Możesz też ćwiczyć swój zestaw yy, urodzinowy, swój zestaw rodowy, ten indywidualny, wyliczony dla Ciebie. Bo to jest zestaw i w dawnych czasach tak było, że dziewczyny tylko ćwiczyły ten swój zestaw, który dostały od mamy.
Więc on jest dla Ciebie też wystarczający i też wszystko poćwiczy, co ma poćwiczyć, więc, więc jak czujesz, możesz też, i ja robiłam tak od początku, jak się zafascynowałam gimnastyką, że ćwiczyłam wszystko. Ćwiczyłam całą gimnastykę um, codziennie, wszystkie dwadzieścia siedem ćwiczeń. Tylko w takiej troszeczkę formie e, skróconej, bo nie robiłam tak, że po każdym powtórzeniu wracałam do pozycji wyjściowej. Też Wam to pokażę, może w świecie dolnym, bo tak mam nastawioną kamerę, będzie wygodniej. Powiedzmy, w świecie dolnym. O, się tutaj przesunę troszeczkę, tak? Jak yy, robię ćwiczenie. Jak ja Wam pokazuję, to wystawiam nogę do boku, wracam do pozycji wyjściowej, wystawiam drugą, wracam do pozycji wyjściowej. A można zrobić tak, że tylko jedną, raz, dwa, trzy, albo po prostu zostać trzy wdechy i wydechy, czy ileś tam, wystawiając tylko z jednej strony, a potem to samo z drugiej. Tak samo jeśli chodzi o wspięcia na palce, w, na przykład w staniu. Można też zrobić, że po prostu mm, się robi ileś razy bez tego takiego wracania do pozycji wyjściowej i druga strona i oddychania, więc wtedy jest troszeczkę szybciej. Mam nadzieję, że, że pomogło Ci to, co powiedziałam. Kolejne pytanie. Jak powinno się prawidłowo oddychać w pozycjach? Generalnie jest tak, że ten oddech początkowo, jak zaczynamy ćwiczyć gimnastykę, on nie jest najważniejszy, tak? Najważniejsze jest dobre wejście w pozycję. Więc y, można go sobie podarować, w sensie oddychać głęboko cały czas. Y, ja praktykuję najczęściej to, że w momencie, kiedy już wchodzę w ostateczną pozycję, czyli na przykład wystawiam nogę, czy robię y, ruch biodrami y, do tyłu, to wtedy jest wdech, tak? Jak jest pozycja świata górnego, wdech, wygięcie, tak na przykład, czy wdech, skręt. Ale potem, jeśli się w tej pozycji zostaje dłużej, to po prostu już się oddycha um, głęboko, naturalnie. Najważniejsze jest to, żeby w tych trudnych pozycjach, w których trzymasz mocno ciało, to żeby też oddychać, tak? Żeby, żeby się nie spinać za bardzo. Oddech raczej naturalny, nie musicie się na tym bardzo skupiać. Natomiast w świecie górnym faktycznie bardzo tego pilnuję, że jak jest wspięcie na palce, jest pupa do góry, to jest wdech. Zejście na całe nogi, pupa do przodu, wydech, tak?
Co tam dalej? Mam problem z kręgiem dolnym przez biust. Wszystkie rozciągnięcia leżenia są bardzo niewygodne lub niemożliwe do zrobienia. Jak mam ćwiczyć ten krąg? No, to jest rzecz, która się przydarza wielu kobietom w związku z ich budową anatomiczną, często z obfitym biustem i często z tym, że te nasze piersi są obolałe, tak? Niektóre z nas mają je obolałe cały czas, niektóre tylko przez, przed um, okresem, ale to się zdarza, że to leżenie na piersiach jest średnio wygodne. Ja w takich, w takich przypadkach proponuję dziewczynom, żeby kładły się na poduszce. Czy podkładały sobie więcej, na przykład dwa koce pod, pod biust, żeby było bardziej miękko, tak? Problem trochę znika, jak się ćwiczy gdzieś na przykład na trawie, na łące, bo ta um, powierzchnia wtedy nie jest taka twarda, nie jest równa, są jednak tutaj gdzieś jakieś kępki trawy i tak dalej i się da tak ułożyć, <laughs> to tylko pokazuje, że ta gimnastyka jest mocno polna <laughs> i ziemna. Więc, ale w warunkach domowych yy, myślę, że to podłożenie poduszki powinno Ci pomóc, czy jakichś miękkich rzeczy. Lub też wiem, że są dziewczyny, które ćwiczą na przykład na łóżku yy, świat dolny. I wtedy mm, odpada problem z bolącymi kolanami, z bolącymi łokciami i z bolącym biustem. Więc yy, możesz sobie spróbować. Dobra, jedno mam takie jeszcze, które sobie przesłałam z innej stronki, bo nie było w jednym miejscu. Jak długo początkująca adeptka powinna stać w pozycji? Czy lepiej dłużej, żeby ciało zapamiętało, czy krócej, żeby nie przeforsowało się lub upadło? Moim zdaniem powinnyśmy zaczynać od stania krótko. No, jest powiedziane w gimnastyce, przynajmniej ja się tak uczyłam, że przynajmniej mm, trzy powtórzenia i te trzy powtórzenia to jest tak spokojnie i to każda nawet początkująca da radę. Trzy powtórzenia. Jeśli chodzi o to, że zostajemy na przykład w jakiejś pozycji w skręcie, to myślę, że początkowo wystarczy wdech, wydech, powrót. Druga strona, wdech, wydech, powrót, tak? Potem jak już będziesz bardziej czuła gimnastykę, to, to możesz wtedy zostawać sobie dłużej. Zresztą, wiecie, mi się w ogóle wydaje, że to jest dosyć mocno intuicyjne, że nasze ciała i my, jak już się zabieramy za praktykę jakąś, bardzo często już mamy jakieś czucie swojego ciała.
Ciało Wam podpowie, czy to jest wygodne dla Ciebie i czy chcesz w tej pozycji być dłużej, bo czasem jest niewygodna, a chcesz w tej pozycji być dłużej, bo czujesz, że jest ona Tobie potrzebna. Ale myślę, że na początku lepiej krócej niż dłużej, bo musi się cały organizm jakby przy, przystosować do tej formy ruchu i też do tego, w jaki sposób przepływa energia przez ciało przy gimnastyce, więc lepiej się nie przeforcować pod żadnym względem. I słuchajcie, jeszcze jedno pytanko było na maila. Czy gdzieś oprócz kart można znaleźć spis znaczeń poszczególnych ćwiczeń? Ja nie znalazłam, szczerze mówiąc, ani w tej książce mm, Adamowicza o gimnastyce. Tam jest na jakie narządy działa, jak wejść odpowiednio w pozycję, jak z niej wyjść, jak zmodyfikować i jakie są najczęstsze błędy, przynajmniej w tej wersji, którą ja mam wydrukowaną. U Anki Słowianki na pewno pokazywałam książkę, bo e, jeśli jesteście zainteresowane gimnastyką, to warto ją nabyć, a Ani Wrzesińskiej. Też w książce nie ma znaczeń ćwiczeń. Jest sposób wykonania, najczęstsze błędy, warianty wykonania. I jest tutaj potem taki rozdział o każdym ćwiczeniu, trochę co ono niesie, ale bardziej w taki sposób, jaką niesie energię, ale potem jest ludzie o tej energii, czyli ci, których to jest ćwiczenie główne, to czym się charakteryzują, tak? Więc samych ćwiczeń. Znaczenia ćwiczeń ja znam z kart. Tych kart na rynku nie ma tak za wiele, szczerze mówiąc, można gdzieś tam poszperać. Ja mam chyba dwa czy trzy zestawy, ale teraz um, tworzę własne karty. Zrobiłam na podstawie tych kart, które miałam, jakby wszystko to poskładałam do kupy, więc wydaje mi się, że są takie bardziej, bardziej no, uniwersalne, że tak powiem, te opisy. Sama ułożyłam afirmacje, nie są może jakieś bardzo poetyckie, ale chyba nie w afirmacji nie o to chodzi. I te karty się robią, będą za jakiś czas do kupienia na mojej stronie lawendowy salonik kropka com kropka p l. To jest strona mojego salonu kosmetycznego, ale tam jest też zakładka z gimnastyką, sklep, w którym będzie można kupić karty i w którym można kupić kurs mój online. I do tego kursu online dołoż-, dołączyłam też właśnie te opisy ćwiczeń i afirmacje, więc on jest taki już bardzo całościowy. Jeśli, jeśli byście chciały, to można go już tam zakupić na tej stronie lawendowy salonik kropka com kropka p l. Popatrzcie sobie, bo jestem bardzo dumna z tej strony, jaka ona mi wyszła. <laughs> I, i zapraszam, to tam do kursu są dołączone opisy. No i właśnie na podstawie raczej kart. Nie, nie widziałam, żeby były gdzie indziej opisane ćwiczenia, co one ze sobą niosą, ich znaczenia. Więc ja też z kart. Słuchajcie, tyle z tego, co dostałam. Jak tam z godzinką? No, godzinę jeszcze mamy ją, mamy dobrą. Czy jakieś pytania jeszcze na bieżąco Wam się urodziły? To, to jeszcze mogę na coś odpowiedzieć. A jak nie, to w niedzielę ukaże się post z odpowiedzią, um, z, Boże, <laughs> z takim miejscem do zadawania pytań w komentarzu. On będzie w grupie. I w grupie niech te pytania będą. Jeśli nie macie, jakiś jest problem z Facebookiem, to można zadać mailem, żebym miała to w jednym miejscu, bo jak mam w różnych miejscach, to potem trudno mi jest to poznajdować. Dobra, widzę, że na razie nic się, żadne nie przychodzą kolejne pytania do głowy. Wczoraj wieczorem, bo też jakoś nie zdążyłam, za szybko czas mi leci, wrzuciłam na YouTube'a praktykę ze słowiańskiej na problemy, już odcinek dziesiąty i to jest zestaw na to, żeby nie mieć problemów, więc bardzo fajny zestaw. <laughs> Polecam Wam praktykę. W przyszłym tygodniu jest nów, więc będzie praktyka na nów i będzie kolejna część opowieści o światach słowiańskich, będzie świat średni. I planuję też ćwiczenia online z Wami i też będę się jeszcze pytać, jak tam godzinowo, bo zastanawiam się, czy wieczór, czy poranek, ale poranek raczej taki dziewiąta niż jak moje dzieci pójdą do szkoły, bo o takim wczesnym poranku to się okazało, że się nie da, <laughs> jak w wakacje żeśmy ćwiczyły. I Okej, i co chciałam powiedzieć, więc będzie ankieta o godzinach zajęć i po południu, wieczorem, jeśli by były, to na pewno będą we wtorki. Poranki najprawdopodobniej w czwartek, jeśli byście chciały w ogóle, żeby było o poranku. Więc się dogadamy, jak tam będzie i najprawdopodobniej w ostatnim tygodniu października będą takie zajęcia próbne, na które będę zapraszać. One będą za darmo, natomiast od listopada zajęcia już będą płatne. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. <laughs> Bardzo jestem ciekawa, jakoś, jakoś mam ochotę, żeby szła gimnastyka w świat też, też online, jak najbardziej. Słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo cieplutko.
Macham łapkami wszystkim, co mi pomachali. Zapraszam do subskrypcji kanału na YouTubie. W każdym tygodniu przynajmniej jedna rzecz się ukazuje, a czasem dwie. I widzimy się w piątek o dziewiątej trzydzieści za tydzień znowu na pogaduszkach słowiańskich. Cudnego piątku i wspaniałego weekendu Wam życzę.